Nie, ja nie mam dzieci, ja mam bratanków, tak, bo mam 3 lata i 7 lat. Tyle dostali mamra od pisowskiego państwa, kurwa, za wielwin. Nie, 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 są na wolności, ale już niedługo, bo wywijają. Tu jeździli po Avenidzie tymi samochodzikami, bez prawa jazdy, bez kitu, no. I za to jest elektryczny fotelik, tak jest. Bardzo mi przykro, Ziobro nam to zostawił, ale w momencie, jak to nagranie wyjdzie, to już jest nowa władza i jest wszystko kurwa super. <laughs> Tak, kurwa. Tak, karuzela kurwa watowa w każdej gminie. Dobra, przepraszam. Nie, nie, kochani są, bardzo fajni, tylko wiecie jak jest. Oni mnie mają trochę za swojego idola. Już tłumaczę, bo ja mam dużo czasu w ciągu dnia i oni mylą to z sukcesem. Po prostu... <laughs> O, wujek je lody na śniadanie. Ja mówię, to tak robią zwycięzcy. <laughs> Wujek cały dzień siedzi w szlafroku. Ja mówię, lepiej się łzy ociera po prostu.